Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić domową pizzę. Pewnie przepisów znacie tysiące, ale to jest mój ulubiony. Jest mięciutka, puszysta i naprawdę smaczna. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszej pizzy zaczniemy od mąki. Pół kilograma mąki pszennej przesiewamy, bo i to jest dosyć ważne, do miski robota, żeby ją napowietrzyć. Do tego dodajemy 2 łyżki oliwy z oliwek, no tak mniej więcej. Łyżeczkę soli. Mam przygotowane 300 ml mocno ciepłej wody, do której wrzucam taką większą szczyptę cukru i 10 gram suszonych drożdży. Wystarczy rozmieszać i dodajemy do mąki. I wyrabiamy ciasto na pizzę. Ciasto wyrabiamy dosyć długo, około 10 minut, żeby zaczął pracować w mące gluten i lepiej nam wyrosło i było bardziej miękkie. Gotowe ciasto posypujemy lekko mąką. Ja sobie przełożę, bo będę potrzebować jeszcze robota dzisiaj do innej miski. Lekko podsypujemy mąką, żeby nam się nie kleiło. Ciasto jest bardzo fajnie elastyczne przez długie wyrabianie. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około 40 minut. W międzyczasie, jak rośnie nam ciasto na pizzę, możemy zająć się dodatkami, które mogą być zupełnie różne, w zależności od tego, co lubicie. U mnie najlepiej sprawdza się pizza z salami, oliwki, ser. I taką lubią moi domownicy najbardziej, więc taką najczęściej robię. Przygotowałam sobie już żółty starty ser. Może to być jakiś wasz ulubiony, tylko taki, żeby się dobrze topił. Może być oczywiście jeszcze mozzarella.
Salami wystarczy, jak przekroję na pół, będzie mi łatwiej układać na pizzy. A oliwki kroję w plasterki. Tak mniej więcej. Gotowe. Jeszcze sos.
Sos przygotowuję z mojego własnej roboty przecieru pomidorowego. I taki jest najlepszy. Możecie użyć, jeśli nie macie oczywiście takiego, możecie użyć normalnej pasaty pomidorowej. Dodajemy również jeden ząbek czosnku. Jeśli macie sklepową pasatę pomidorową, to dodajcie też odrobinę soli. Mój przecier jest już z solą, więc ja jej nie daję. I odrobinę oregano. Mieszamy i gotowe. Blaszkę piekarnikową posypujemy odrobiną mąki i rozprowadzamy ją po całej powierzchni, żeby nasza pizza nam nie przywarła. Jak widzimy, ciasto nam już ładnie urosło, podwoiło swoją objętość. Możemy je wykładać na blaszkę z mąką. Jak widzimy, ciasto jest mięciutkie i elastyczne. Ciasto obtaczamy w mące, którą mamy na blaszce. Rozciągamy odrobinę. Żeby blaszka podczas wałkowania ciasta nam się nie ruszała, bierzemy wilgotną ściereczkę do naczyń i kładziemy pod blaszką. Wtedy blaszka się trzyma w jednym miejscu. Delikatnie rozwałkowuję ciasto. Nie dociskam mocno, tylko tak trochę, żeby powiększyło się na rozmiar blachy. Po wałkowaniu jeszcze podnoszę brzegi do góry i poprawiam, żeby mąka była na pewno pod ciastem, bo inaczej nam się przyczepi do blaszki, a tego nie chcemy. Resztę dociągam już do brzegów dłońmi. Pizzę smaruję po wierzchu przygotowanym wcześniej sosem pomidorowym.
Na wierzch układam dodatki, ale to już wedle uznania, jakie lubicie. U mnie salami i oliwki. Wierzch posypujemy żółtym serem. Możecie dodać również małe mozzarelki albo normalną potarkowaną mozzarellę. Tak przygotowaną pizzę wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 230 stopni na około 8 minut. Pizza już upieczona, pachnie niesamowicie. Tylko wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Zapraszam Was również na moją stronę swojskiejedzonko.com po więcej przepisów na różne dania. Do usłyszenia!